Wiesław Zawada, witam Państwa w programie Zdarzyło się wczoraj. To cykl, w którym prezentujemy archiwalne materiały filmowe dotyczące Warmii i Mazur. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu kolejną część telewizyjnego Kuriera Olsztyńskiego. Tym razem będzie to odcinek z drugiej połowy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a zatem niemal dokładnie sprzed czterdziestu lat. Zapraszam.
Gdy trzcina zaczyna płowieć, a żołądź większy w dąbrowie, znak, że lata złote nogi już szykują się do drogi. Lato, jakże cię ubłagać, prośbą jaką, łkaniem jakim, tak ci pilno pójść i zabrać w walizce zieleń i ptaki? Ptaków tyle, zieleni tyle, lato, zaczekaj chwilę. Tu w leśniczówce Pranie w Puszczy Piskiej tworzył Konstanty Ildefons Gałczyński. Choć dziś nie jest tu tak cicho i spokojnie jak przed laty, gdyż w sezonie letnim odwiedza ten uroczy zakątek wielu turystów, to jednak ślady poezji można znaleźć na każdym kroku. W leśniczówce urządzono Muzeum Gałczyńskiego. Może to zbyt szumna nazwa. Jest to raczej izba nielicznych pamiątek. Tego lata zorganizowano kilka koncertów poezji i muzyki, które cieszyły się dużym powodzeniem. Warto chyba, by podobne imprezy organizowano każdego roku. Do leśniczówki trudno jednak trafić i od strony wody, i od lądu. Brak tablic informacyjnych. Ponoć kiedyś były, ale ktoś je pozrywał. Nic łatwiejszego, jak ustawić nowe znaki z trwałego materiału. Staraniem Wojewódzkiej Rady Łowieckiej w Mrągowie otwarta została wystawa trofeów myśliwskich.
Zgromadzono tu najpiękniejsze okazy, z których wiele uzyskało złote medale na wystawach światowych. Na Warmii i Mazurach istnieje dziewięćdziesiąt dziewięć kół łowieckich skupiających prawie dwa i pół tysiąca myśliwych. Poza polowaniami zajmują się także dokarmianiem zwierzyny i ochroną niektórych gatunków ptaków i ssaków. Prowadzona jest także bardzo skrupulatna statystyka zwierząt. Na wystawie umieszczono informację, z której wynika, że w Olsztyńskiem żyje trzysta pięćdziesiąt łosi, dwa tysiące osiemset szesnaście jeleni, jedenaście tysięcy saren, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt siedem dzików, osiemdziesiąt siedem tysięcy zajęcy i ponad dwanaście tysięcy kuropatw. A swoją drogą ciekawi nas, jak można było to tak dokładnie obliczyć. Przecież zwierzyna nie staje na apelu, ani też nie podpisuje listy obecności. Wystawę warto obejrzeć, a czynna będzie do końca września w Mrągowskim Domu Kultury. To są jeszcze projekty, ale już bardzo realne. Za kilka lat Olsztyńska Akademia Rolniczo-Techniczna zmieni wygląd nie do poznania. Na przyległym do Kortowa terenie powstanie wiele obiektów dydaktycznych i domów akademickich. Ostatnio oddano do użytku nowy hotel dla asystentów, zagospodarowano park, w rozbudowie są wydziały technologii mleczarstwa i rolny. Na Akademii studiuje aktualnie trzy i pół tysiąca młodzieży, a do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego liczba ta podwoi się. Stąd konieczność dalszej rozbudowy tej tak potrzebnej uczelni, która zapewnia wysoko kwalifikowaną kadrę rolniczą nie tylko w Olsztyńskiem, ale także w sąsiednich województwach. Rozwija się także druga olsztyńska uczelnia, Wyższa Szkoła Nauczycielska. Z desek projektantów zeszły już plany budowy nowego domu studenckiego dla sześciuset osób. Przy ulicy Żołnierskiej rozpoczęto budowę fundamentów pod ten wieżowiec. Przy pracach pomagają słuchacze Akademii.
Do kuriera za chwilę wrócimy, a teraz chciałbym Państwu przedstawić mojego gościa. Jest nim dziś profesor Andrzej Faruga, wykładowca akademicki, związany między innymi w przeszłości z Akademią Rolniczo-Techniczną, a później z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Panie profesorze, jak widzieliśmy, Akademia Rolniczo-Techniczna na początku lat siedemdziesiątych w zasadzie w dużym stopniu istniała wyłącznie na papierze i na makietach. Udało się te plany zrealizować?
No, jak panu może wiadomo, początki uczelni, pierwszej uczelni na Warmii Mazurach Polskiej wzięły się w latach pięćdziesiątych, a wcześniej z Bydgoszczy przeniesiono do Cieszyna, a z Cieszyna i Łodzi do Olsztyna. Takie były początki. Stary obiekt poszpitalny, Kortowo, świetnie nadający się do tego typu uczelni. Budynki były no, w stanie takim, które wymagały gruntownych remontów i rozbudowy. W latach siedemdziesiątych ówczesny rektor profesor Krzymowski spowodował opracowanie wieloletniego planu rozbudowy uczelni kortowskiej, sięgającej dzisiaj Kortowa, jak go zwiemy, Kortowa dwa i Kortowa trzy. I te plany w zasadzie zostały w następnych latach zrealizowane. Było to bardzo ważne i mądre pociągnięcie, bowiem często zostawały w ministerstwie pieniądze pod koniec roku i mając przygotowany plan zagospodarowania, można było po te pieniądze szybko sięgnąć i rozpocząć budowę. Także każda kadencja rektorska wnosiła coś nowego, jeśli chodzi o infrastrukturę w Kortowie.
Z drugiej strony na tych zdjęciach widać plan, a na nim amfiteatr. Powstał?
No tak, to faktycznie, faktycznie ten obiekt nie powstał, ale żadnego śladu rozpoczęcia tego obiektu nie ma w Kortowie.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej mnie nie jest znany, a, a mieszkam ponad pięćdziesiąt lat w Kortowie i, i nie zauważyłem. To miało być tu na tych wzgórzach, gdzie teraz ma być skocznia i, i zjazd narciarski, który kiedyś był, prawda?
Mhm.
Także
Roz, rozpoznaje pan te obiekty, które wówczas były w fazie budowy? Właśnie.
no to były akademiki, Wydział, Wydział Weterynarii wówczas, no, stołówka nowa, która tutaj zaistniała też później. No i budynki mieszkalne, bo się spalił jeden z budynków, dzisiaj tam jest Wydział Biologii na tym miejscu.
Mhm.
Także jeśli chodzi o Kortowo, tak panu chodzi?
Mhm, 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 tak, tak.
No, także ja rozpoznaję tutaj, tak.
Zobaczmy kolejną część kuriera, a do rozmowy wrócimy za chwilę.
A teraz coś dla pań i o paniach, bowiem zakłady przemysłu odzieżowego Warmia w Kętrzynie zatrudniają prawie same kobiety. We wzorcowni powstają najpierw szkice modeli kurtek, wiatrówek, spodni, skafandrów, słowem odzieży sportowo-turystycznej. Potem mają głos mistrzynie kroju i jeśli pierwowzór wypadnie pomyślnie, produkcja trafia na taśmę fabryczną, a potem do sklepów. A że wyroby kętrzyńskiej Warmii są bardzo poszukiwane na rynku krajowym i zagranicznym, żeńska załoga dwoi się i troi, by wyprodukować ich jak najwięcej. Plan pierwszego półrocza wykonano prawie w stu czterech procentach, dając do sklepów dodatkową produkcję wartości dziesięciu milionów złotych. Niebawem na półkach pojawią się bardzo oryginalne stroje narciarskie i turystyczne z różnych tworzyw i tkanin. Są lekkie, ciepłe i niedrogie. Dyrekcja zakładu dba także o swoją załogę. Uruchomiono tu ostatnio bardzo estetycznie urządzony bufet śniadaniowy i stołówkę przypominającą wyglądem lokal kategorii S. Na przedmieściach Giżycka w gęstym lesie kryje się olbrzymia stara twierdza. Ciągnie się ona na przestrzeni czterech kilometrów i posiada aż czterysta dwadzieścia siedem komnat i pomieszczeń gospodarczych. Jak dotychczas wykorzystywane są one w niewielkiej części. W kilkunastu pomieszczeniach zlokalizowano magazyny artykułów spożywczych i dojrzewalnię serów. W kilku komnatach i na podwórcach zorganizowano swoistą klinikę dla zwierząt. Zajmuje się nimi inżynier Domaniewski i grupa giżyckiej młodzieży. Nawet drapieżniki otoczone ich opieką stają się tu łagodne jak przysłowiowe trusie. W starej twierdzy będzie urządzone skromne muzeum prezentujące okazy olsztyńskiej fauny.
Podziemne lochy są doskonale zakonserwowane i urzekają pięknem gotyckiej architektury. A może chciałby się ktoś zająć potężną twierdzą? Władze giżyckie chętnie by ją sprzedały i to za niewielką opłatą. Tylko co z nią zrobić? Potrzebny jest przede wszystkim pomysł. Państwowe Gospodarstwo Rolne Jagodno Małe znane jest z gospodarności i dobrych wyników ekonomicznych. W tym roku z jednego hektara zebrano średnio dwadzieścia osiem kwintali zbóż. Dobrze zapowiadają się także zbiory buraków cukrowych i ziemniaków. Bilans gospodarczy zamknięto zyskiem ponad trzech milionów złotych, jednocześnie inwestując znaczne sumy w maszyny i urządzenia rolnicze. Gospodarność przynosi także inne efekty w postaci obiektów socjalnych i rekreacyjnych. Pracownicy mieszkają tu wygodnie w dwurodzinnych domkach i nowych blokach mieszkalnych, które w niczym nie ustępują mieszkaniom w mieście. Wszystkie drogi są wyasfaltowane, zaś skwery i klomby ukwiecone. Bardzo dobrze, oprócz kierownika zakładu Leona Parafiniuka, pracuje Rada Robotnicza, która w konkursie związków zawodowych zajęła pierwsze miejsce, otrzymując nagrodę w wysokości jednego miliona złotych. Pieniądze przeznaczono na dalszą rozbudowę obiektów socjalnych. Jest piękne przedszkole, klub, a niebawem oddana zostanie do użytku stołówka. Urządzono korty tenisowe, boiska sportowe, przystań, kąpielisko i kolonię domków kempingowych. Oby takich gospodarstw jak Jagodno Małe było coraz więcej.
W materiale mogliśmy zobaczyć między innymi twierdzę Boyen. Pana zawodowa kariera w jakiś sposób jest związana z tym właśnie miejscem. Proszę powiedzieć, w jaki?
Moja specjalność to było drobiarstwo i jest w zasadzie do, do dzisiaj. Drobiarstwo zaczęło się rozwijać pod koniec lat sześćdziesiątych, a właściwie w latach siedemdziesiątych, jeżeli chodzi o taką produkcję przemysłową intensywną. Myśmy wówczas nie mieli żadnych doświadczeń w tym zakresie, a także materiału zwierzęcego. To były ptaki ogólnoużytkowe, a nie mięsne. I w latach właśnie, o których mówimy, sprowadzono ze Stanów pierwsze y, mieszańce międzyrasowe y, brojlerów, typowych brojlerów białych y, i umieszczono je właśnie w tej twierdzy. Tam były zakłady drobiarskie, tam odchowywano y, kaczki, gęsi i tam była rzeźnia drobiu. I, i ponieważ tam było dość dobrze przygotowane środowisko i odizolowane od, od miasta, więc myśmy jako, jako asystenci młodzi wówczas pojechali tam i bytowali całymi dniami, dopilnowując właściwych warunków odchowu, ponieważ te pisklęta przywieziono samolotem na lotnisko w Warszawie i następnie samochodami do, do Giżycka i tam żeśmy chuchali, dmuchali, żeby nie skompromitować Polski i, i żeby ten odchów odbył się poprawnie. Więc można by rzec, że, że jest to, jest to taki matecznik intensywnej produkcji kurcząt rzeźnych w Polsce.
Twierdza polskiego drobiarstwa.
Można tak powiedzieć, twierdza polskiego drobiarstwa. Oczywiście myśmy się też uczyli dużo i, i, i później zaczęły się już no, normalne, że tak powiem, normalna budowa ferm, no i, i tak dalej. Żeśmy tutaj wdrażali w oparciu o doświadczenia amerykańskie przede wszystkim.
Inny aspekt ówczesnej rzeczywistości to państwowe gospodarstwa rolne. Akademia Rolniczo-Techniczna była takim naturalnym zapleczem kadry. Proszę powiedzieć, czy pan miał jakieś kontakty naukowe, nie wiem, związane ze swoją pracą zawodową z tymi, z, z P G R-ami? Czy one rzeczywiście wyglądały tak, jak prezentowane są w tym materiale?
Myśmy praktykowali, czyli studenci jeździli tam na praktyki. Ja osobiście byłem na półrocznej praktyce w P G R w Opławka koło Kętrzyna, gdzie była między innymi ferma zarodowa kur nieśnych brązow-, o brązowym ubarwieniu. Tam właściwie zdobywałem szlify no, przyszłego fachowca drobiarstwa od strony tej praktycznej, i wylęgi, i, no i cała, że tak powiem, sfera technologii produkcji, więc, więc tego typu fermy były przy P G R-ach, prawda? I one dosyć dobrze funkcjonowały, z tym, że te wydajności no, nie były takie, jakie, jak, tak, jakie teraz mamy.
Tak imponujące. Panie profesorze, do rozmowy za chwilkę wrócimy. Zobaczmy kolejną, ostatnią już część telewizyjnego Kuriera Olsztyńskiego.
Szyld duży, a kino maleńkie. Zresztą w niedługim czasie ulegnie rozbiórce. Dwa następne olsztyńskie kina, Grunwald i Awangarda, ogrodzono solidnymi parkanami i oddano do remontu, który jak dobrze pójdzie zakończy się za rok. W sumie do dyspozycji stutysięcznego miasta pozostało tylko jedno kino Polonia. Gdzie więc mieszkańcy tego grodu będą spędzać jesienne i zimowe wieczory? Jak można było zaplanować remonty pozostałych kin w jednym czasie? Wprawdzie o budowie nowego, dużego kina mówi się w Olsztynie już od lat, ale to pewnie tylko plotka. Jesteśmy niezmiernie ciekawi motywów decyzji Dyrekcji Okręgowego Zarządu Kin i uważamy, że ta decyzja jest absolutnie nie do przyjęcia. Bary mleczne w Olsztynie były już nieraz na cenzurowanym. Zarzucano im słabe zaopatrzenie, mały wybór potraw i niezbyt sprawną obsługę. Niestety, jak dotychczas niewiele się zmieniło. Bar o szumnej nazwie Centralny nadal jest słabo zaopatrzony, podobnie zresztą jak bar targowy. A przecież można inaczej. Tak jak to jest w barze Świt. Kierownictwo tej placówki wzięło sobie do serca krytykę prasową i dziś o każdej porze dnia można tu zastać bogaty wybór dań. Jest schludnie, czysto, uprzejma obsługa. A więc jak się chce, to widać można. W zielonej dzielnicy Olsztyna na osiedlu Kormoran trwają ostatnie prace przy budowie nowego bloku mieszkalnego dla sześćdziesięciu siedmiu rodzin pracowników olsztyńskich zakładów opon samochodowych. Za kilkanaście dni wprowadzą się lokatorzy. Budynek został wzniesiony przez Olsztyńskie Przedsiębiorstwo Budownictwa Miejskiego w rekordowym czasie. Prace budowlane od stanu zerowego rozpoczęto w połowie stycznia bieżącego roku, a więc budowa trwała niecałe osiem miesięcy. Kierownik budowy Kazimierz Izdebski twierdzi, że było to możliwe dzięki dobrej organizacji i dobrej pracy załogi.
Szczególnie wyróżnili się majstrowie i brygadziści Alfons Hitzman, Gustaw Popsuj, Stefan Kazion i Jerzy Cymler. Gratulujemy! Program przygotował Kazimierz Biniaś, zdjęcia Bogdan Kęsicki, montowała Jolanta Wilczak, opracował muzycznie Andrzej Trybuła, czytał Jerzy Rosołowski.
Przypomnę, że moim gościem jest profesor Andrzej Faruga. Panie profesorze, ten materiał to zapis w dużym stopniu nieistniejącego już świata. Bary mleczne, pięć kin w Olsztynie. Pan pamięta te miejsca?
Doskonale, tak jakby, jakby to było wczoraj. Ja osobiście, mając rodzinę, dwóch synów i okresowo mieszkając na Zatorzu, tam był budynek uczelniany, gdzie nas zakwaterowano, do, do baru przy ulicy Warszawskiej uczęszczaliśmy bardzo często z dziećmi i z żoną. Do dzisiaj syn wspomina, jakie smaczne było jedzenie, pierogi i jeszcze inne serwowane tam potrawy. To było, to było bardzo wygodne, dlatego że było to jedzenie tanie. Kto, kto nie gustował specjalnie w mięsie, a raczej w takich mlecznych potrawach, niemięsnych, chociaż takowe też były, no to było doskonałe miejsce. Oczywiście były bary o różnym poziomie, jeżeli chodzi o smakowitość czy różnorodność potraw, natomiast to, to jest fakt. Natomiast były bary, gdzie te potrawy były bardzo smaczne i czysto było przede wszystkim, to jest bardzo, bardzo ważne. No, różne krążą anegdoty o tych barach, prawda, ale jak wszędzie, o tym decydują ludzie. No i jeżeli kucharka była dobra i, i lubiła czystość, to, to można było śmiało tam wyżyć za pensję asystenta, która nie była zbyt wysoka i zawsze mi tam sto do stu pięćdziesięciu złotych brakowało do końca miesiąca.
Proszę powiedzieć, co pana najbardziej w tym archiwalnym materiale uderzyło, co zwróciło pana największą uwagę?
No, imponujący rozwój, no nie tylko uczelni, bo to muszę tutaj obiektywnie stwierdzić, ale miasta. Miasto mi się coraz bardziej podobało, na moich oczach rozwijało się miasto. Ja jak przyjechałem na egzamin wstępny, to szedłem w nocy ulicami z dworca wypalonymi przez Stare Miasto. To było coś okropnego. Ja pochodzę ze Śląska Cieszyńskiego i w związku z tym był to dla mnie szok. Tutaj to, co zobaczyłem, takie zniszczenia, prawda, które jak się okazało były później po wojnie dokonywane, te wszystkie podpalenia, pożary.
Mhm.
I myślałem, że ja tutaj nie wytrzymam. Tak, tak, takie wrażenie ujemnie na mnie Olsztyn wywarł. No a później w miarę upływu lat patrzyłem, jak się na moich oczach Olsztyn rozwijał, piękniał. I dzisiaj się czuję tutaj właściwie warmiakiem po tylu latach przebywania i bardzo mi się Olsztyn podoba, bardzo, bardzo. Jak przyjeżdżają znajomi, no oczywiście Stare Miasto, które te, tego kiedyś brakowało, takich kafejek, pubów, prawda, gdzie można przysiąść, wypić kawę, to, to były bary, no ale to nie załatwiało sprawy.
Mhm. Mleczne. Panie profesorze, ja dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że moim gościem był profesor Andrzej Faruga, naukowiec najpierw z Akademii Rolniczo-Technicznej, a później z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
Dziękuję, panie rektorze, dziękuję państwu.
W tym odcinku Zdarzyło się wczoraj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za miesiąc. Do zobaczenia.